No hej, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Jak tak się zastanowimy nad e, całym istnieniem w ogóle tego systemu, który trwa już wiele, wiele, wiele lat, to zobaczymy, że, że ten system jest po prostu zwariowany i, i, i należy to wszystko zmieniać. Jeżeli nie będzie naród szukał jakichś rozwiązań dla, dla e, odpowiedniego rządu, który będzie odpowiednio zarządzał, to będzie bardzo źle i nadal będziemy wszyscy po prostu w jakiś sposób odczuwać niesmak do, do, do zaistniałych sytuacji. Załóżmy, idziesz do pracodaw- do, do urzędu pracy, powiedzmy, i chcesz, powiedzmy, się zatrudnić, nie? Zatrudnić się w jakiejś tam pracy, szukasz ofert pracy, tak? No i masz tam te oferty pracy różnego rodzaju. Pracodawcy deklarują, że załóżmy, dostajesz za swoją pracę trzy tysiące pięćset złotych brutto. Ale czy na pewno ty otrzymujesz trzy tysiące pięćset złotych brutto? Ja się zapytam. Otrzymujesz faktycznie trzy i pół kafla brutto? Nie, absolutnie nie. Ty dostajesz dwa tysiące siedemset złotych na rękę. No ale pracodawca dał całą kwotę, tak, dla ciebie za całą twoją wykonaną pracę, tak? Za każdy dzień w wykonanej twojej pracy dał ci całą kwotę. Co się oferuje tą kwotę? Co się dzieje z, z pieniędzmi? Te pieniądze po prostu ktoś zabrał, tak? Rząd zabrał, tak? Pieniądze, tak? Są urwane te pieniądze jakoś systematycznie, tak? Ja się pytam, czy rząd miał jakikolwiek udział w, w zaistnieniu w, w, w twojej pracy, czyli czy rząd po prostu wykonywał jakąś czynność do tego, żeby jakąś tą część pieniędzy po prostu zgarnąć. Gdzie się podziało osiemset złotych? Następna sprawa, czy rząd zapytał ciebie, czy może z twoich pieniędzy, które ty zarobiłeś, zarobiłaś, czy może z twoich pieniędzy wziąć te osiemset złotych? E, przysłano tobie jakieś pismo do domu, tak? E, e, I ty podpisałaś, podpisałeś to pismo, że decydujesz się na, na to, żeby te kwoty na podatki zostały od, od twojej kwoty brutto odtrącone. I żebyś ty dostał, dostała dwa tysiące siedemset złotych netto za swoją wykonaną pracę. Zapytał cię, wysłał pismo? Zadaję takie bardzo proste pytanie. Czy kto nie zadaje pytania, kto nie pyta, tylko bierze? Odpowiedz sobie na pytanie, takie proste, prost, prosta zasada. Kto nie pyta i coś bierze? Kto to taki jest na świecie, kto nie pyta i zabiera? Na przykład przychodzi do twojego domu, nie pyta i zabiera ci. Kto to taki jest? Zadaj sobie te pytania. I, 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 i wtedy będziemy widzieć, co jest zrobione i wszyscy po prostu uznają to za słuszność i trwają w tym. Wszyscy pokornie płacą, wszyscy pokornie się na to wszystko godzą, bo jakby nie mają wyboru. No nie, no wybór mamy. Wybór mamy w decyzjach, kiedy przychodzi moment wyborów rządowych. Mamy wybory. Możemy głośno to deklarować wszystko, wszystkie te schizmy, które istnieją w całym, w całym narodzie. Możemy to głośno wyciągnąć na zewnątrz i powiedzieć jasno, co nas boli. I ja rozumiem, jeżeli każdy, kto odbiera powiedzmy całą kwotę brutto, zdecydował się by pisemnie, tak, na o potrącenie podatków różnego rodzaju, to byłoby to ok, tak? To byłoby uczciwe. Jeżeli ktoś zabiera, nie mówiąc, nie pytając, to kim ta osoba jest, jak się ta osoba nazywa, jak się ten układ systemowy nazywa, jak się ci ludzie nazywają. Kiedyś w starożytności, to wam powiem, że Spartakus walczył z, z takimi systemami, żeby, go, żeby ten system całkowicie zniszczyć, bo nie widział sprawiedliwości w, w rządach. No i oczywiście przegrał, bo był sam praktycznie z niewielką grupą ludzi. Rzym oczywiście był silniejszy i go pokonał. Jeżeli uznasz, oczywiście uznacie, że to, co mówię, jest głupie i niesłuszne, możecie spojrzeć z perspektywy Boga. Czy Stwórca zapytałby ciebie, czy może wziąć na podatki jakąś kwotę z twoich zarobionych środków? Czy ty idąc do kościoła, czy nawet ja dając jałmużnę, masz przymus, czy nawet ten, powiedzmy, biedak wyrywa ci te pieniądze, zabiera ci, czy po prostu zwyczajnie ty masz wybór, że możesz dać, jeżeli chcesz, a jeżeli nie, to nie.
Widzicie, w kwestiach takich uczciwych to trzeba patrzeć z perspektywy Stwórcy, z perspektywy Boga wszystko i wtedy zrozumiemy, mamy ten kontrast pomiędzy światem zwariowanym a Bogiem idealnym, rozumiecie? Jestem zirytowany dlatego, że to trwa w różnego rodzaju umowach, zakupu, sprzedaży. Po prostu w, wszędzie jest potrącana jakaś kwota, która nie dotyczy danego produktu. On jest teoretycznie tańszy, ale ty musisz więcej za niego zapłacić, bo, jeśli, bo jeszcze ktoś musi na tym zarobić. Przecież to jest tak, że te różnego rodzaju układy ludzi, którzy rządzą, w, przemieniając się partyjnie i tak dalej, to po prostu trwa już mnóstwo lat i nic z tego tak teoretycznie nie ma. Cały naród jest zirytowany tylko i wyłącznie tym, że po prostu widzi tą przepychankę ciągłą, już tego w ogóle nawet nie, nie patrzy, nie ogląda, nie obserwuje, bo to wytwarza tylko nerwy w ludziach. I to wszystko naprawdę siedzi na zabranych przez wszyscy, wszystkim ludziom w Polsce, ci, tym, którzy pracują, tym, którzy kupują różne rzeczy, yy, po prostu na tych pieniądzach siedzą, no. Na tych pieniążkach zabranych ludziom. Naprawdę uznawać to za słuszność i za to, że, że tak było, to znaczy, że tak musi być zawsze, to jest głupie, wiecie? Jeżeli naród wybiera jakiś, jakoś, jakiś rząd, oczywiście to być powinien jeden, jeden, który ustanawia różnego rodzaju tam swoje prawa i tak dalej, nie? W rządzie jest tak namieszane, tak naćkane, tak na, narobione jak w tych różnego rodzaju e, e, sprawach podatkowych, sprawach urzędowych i tak dalej, i tak dalej. Powinien być jeden rząd i powinien pytać, czy może, czy może ci od ciebie coś wziąć. Czy chcesz jego e, N F Z-u, czy chcesz jego ochrony. Wszystko powinno być dobrowolne, bez przymusu, bez nakazu. Tak jak Bóg człowiekowi dał, dał wolność. Możesz, możesz zrobić wszystko, możesz krzywdzić ludzi, możesz ich zabijać, możesz ranić Boga jak tylko ci się podoba. Ale konsekwencją później tego jest śmierć wieczna. Ale na przykład możesz też być dobry, możesz robić dużo dobrych rzeczy, możesz kochać ludzi. I to jest w tej wolności tylko i wyłącznie twoja indywidualna decyzja. I ta wolność jest uczciwością i miłością względem innych ludzi, bo przymus byłby zniewoleniem.
Także można ewidentnie stwierdzić, reasumując to wszystko, że właśnie e, naród jest zniewolony. Wyjdźcie ze zniewolenia. Głosujmy na tych, którzy nie tworzą zniewolenia, którzy dają właśnie tylko i wyłącznie wolność. Bo tylko w wolności może człowiek się realizować, tylko w wolności może coś budować, tylko w wolności może kochać. Przecież to jest wszystko tak doprowadzone, że każdy każdego prawie że nienawidzi, no. A może ktoś widzi między partiami miłość w rządzie? <laughs> Mówię wam, nienawiść to jest e, droga donikąd. Przepraszam, że się tak podirytowałem. Wszystkiego e, dobrego wam życzę, miłego dnia. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć.